Dzisiaj w Tonacji Kultury gości na planie teledysku do filmu Mavka i Strażnicy Lasu. Ze mną główna bohaterka, można powiedzieć, e, czyli Roksana Węgiel. Witam cię serdecznie.
Witam, cześć wszystkim.
To nie jest twoje pierwsze doświadczenie dubbingowe, ale powiedz mi, jak zareagowałaś w ogóle na propozycję wcielenia się w Mavkę?
Szczerze mówiąc, bardzo przekonał mnie mm, fakt, pomijając, że to jest oczywiście przepiękna historia, um, przekonał mnie to, że, że faktycznie um, połowa dochodów z tego filmu jest przekazywana na pomoc Ukrainie, co jest bardzo wzmacniające i e, cieszę się, że mogę brać udział po prostu w tak szczytnym projekcie.
Mhm.
Fajnie, że mogę być e, częścią tak zacnego, że tak powiem, aktu. Fajnie.
Mhm. A czym cię przekonała sama postać Mavki, że stwierdziłaś, że tak, ja chcę nią być?
Tak naprawdę to ja oglądałam <laughs> dopiero ten film podczas dubbingowania, więc um, znałam historię oczywiście, no i um, Mavka jest opisywana jako um, trochę naiwna, ale odważna, jednak mimo wszystko stawiająca czoła różnym przeciwnościom losu um, dziewczyna.
Mhm. Mhm.
Um, myślę, że, że mogę się z tym utożsamić.
No właśnie. E...
Znaczy już nie jestem naiwna, <laughs> ale, ale przypomniałam um, sobie po prostu siebie sprzed kilku lat.
No właśnie, chciałem spytać, czy znalazłeś jakieś podobieństwa pomiędzy sobą a Mavką, a być może ile Roksany Węgiel jest w Mavce?
Myślę, że na pewno trochę jest, no bo tak, tak jak mówiłam, ja zawsze też, też byłam otwarta na wszystkich ludzi, wierzyłam od zawsze w dobre intencje, kochałam wszystkich ludzi i myślałam, że, że po prostu każdy człowiek ma też dobre zamiary zawsze.
Mhm.
No ale szybko się przekonałam, że tak nie jest, więc wydaje mi się, no to zresztą tak jak Mavka w, w, w tej historii.
Mhm.
Um, także to też mnie, też mnie bardzo dużo nauczyło i fajnie, że ten film mm, można tak życiowo interpretować.
No tak, bo ten film też ma przesłanie, też jeżeli chodzi o kwestię przyrody, ale co też dla mnie jest bardzo fajne, że trochę wracamy do korzeni, że też mamy tam trochę e, tą starosłowiańskość, tak chyba to można nazwać.
Tak, to jest super. Ja w ogóle uwielbiam mm, takie słowiańskie brzmienia, słowiańskie piosenki.
Mhm.
Lubię słuchać białego głosu i zresztą lubię też tak śpiewać, bo w moich żyłach płynie góralska krew, więc <laughs> mam takie zdolności i lubię, lubię, tak naprawdę lubię takie klimaty.
Okej.
Cieszę się, że, że w tym filmie nawiązujemy do, do właśnie do takich słowiańskich korzeni.
E, powiedz mi, czy ty miałaś w ogóle jakieś trudności dubbingowe, nie wiem, może pod względem technicznym albo może emocjonalnym?
Wydaje mi się, że mm, dość szybko w, mogłam wcielić się w tę rolę. Udało mi się to zrealizować naprawdę Wydaje mi się, że szybko.
Mhm.
Um, czy jakieś trudności emocjonalne? Raczej nie. Wzruszyłam się po prostu parę razy oglądając um, fragmenty tego filmu y, i uważam, że, że jest, jest naprawdę warte obejrzenia.
A co sprawiało ci największą radość podczas dubbingowania?
To, że mogę wcielić się w, w pełnię nową rolę. Fajnie też było podkładać głos do animacji. To, to też było, było swego rodzaju wyzwanie, bo te emocje musiały być bardzo ekspresyjne, um, a wcześniej podkładałam głos do um, żywej postaci, więc, więc mogłam sprawdzić się w czymś zupełnie nowym.
Mhm. No dzisiaj właśnie jesteśmy na planie teledysku do piosenki, która pojawi się w filmie, czyli Mavka Pieśń Lasu. Ta piosenka jest wymagająca, wydaje mi się, i czy tutaj też miałaś jakieś trudności, czy to było dla ciebie ogromne wyzwanie?
Nie, to nie było dla mnie wyzwanie, bo ja uwielbiam takie klimaty, uwielbiam wykazywać się wokalnie i wtedy czuję faktycznie, że śpiewam, <laughs> bo jednak muzyka współczesna raczej jest okrojona z takich wokaliz, raczej to już można uznać za coś archaicznego.
Mhm. Mhm.
Um, aczkolwiek no, mój głos pasuje do takich klimatów i mm, bardzo um, mi się podoba um, po prostu ta um, bajeczna, magiczna energia, która, która jest przekazana w tych numerach.
Mhm. Powiedz mi, czy to doświadczenie w ogóle też na ciebie jakoś wpłynęło i być może, że będziesz chciała w przyszłości też jeszcze pojawić się w dubbingu?
Być może niewykluczone jest to, że, że kiedyś jeszcze wezmę udział w dubbingu.
Okej. Okay. To tak na koniec. Zaprośmy przede wszystkim słuchaczy do tego, żeby wybrali się do kin na film Mavka i do kogo ty byś skierowała ten film?
O, to jest ciekawe pytanie. Oczywiście zapraszamy czwartego sierpnia, oglądajcie koniecznie. Zapraszamy do kin na Mavkę i Strażników Lasu. <laughs> Um, do kogo skierowałabym ten film? Myślę, że do ludzi, którzy mm, zawiedli się nieraz na, na, na drugiej osobie, bo tak naprawdę właśnie Mavka, Mavka zawiodła się w, w paru takich sytuacjach, ale finalnie dobrze skoń- się wszystko skończyło, wszyscy byli szczęśliwi, zresztą jak to w filmach bywa, ale często tak jest w życiu, że przechodzimy przez jakieś nieprzyjemne doświadczenia, a później wszystko się układa i no, tak jak się mówi, że, że po burzy zawsze gdzieś tam wychodzi ta tęcza, tak samo jest, jest w życiu.
Moi drodzy, więc ja też serdecznie zapraszam do kin na Mavka, a dzisiaj moim gościem była Roxana Węgiel. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, pozdrawiam.